Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moich ulubieńcach. Trochę się ich nazbierało, dlatego że nie nagrywam ich co miesiąc. Będzie kolorówka, będzie pielęgnacja, będzie hit do włosów, taki, że po prostu padniecie. Więc jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Zacznijmy może sobie najpierw od kolorówki. I teraz tak, maskara, o którą non-stop się pytacie, kiedy mam ją na rzęsach, więc muszę o niej też powiedzieć tutaj w tym filmie. To jest maskara z Maybelline Sky High, ale ta czarna. Miałam wcześniej tą różową i uważam, że ta daje jeszcze bardziej spektakularny efekt. Ja nie wiem, czy ona jest wodoodporna, dlatego że ogólnie bardzo ciężko się ją zmywa. I to jest jej jedyny minus, bo naprawdę olejkiem mam problem, więc robię to tak, że po prostu najpierw biorę płyn micelarny, zmywam sobie rzęsy i dopiero wtedy przechodzę sobie do olejku, a potem do mycia twarzy, żelem do mycia twarzy. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to jest to, jak możecie zobaczyć, szczoteczka silikonowa, nie jest za duża, więc nawet jeżeli macie mniejsze oczy, to bardzo ładnie można nią wyczesać. Mam ją też dzisiaj na rzęsach, więc możecie zobaczyć, jak ona wygląda. Bardzo fajna, ładnie się utrzymuje, nic się nie osypuje, nic się nie rozmazuje, nie skleja bardzo rzęs, a bardzo ładnie je właśnie wydłuża i pogrubia, więc jeżeli coś takiego szukacie, to zdecydowanie polecam Wam tą z Maybelline. I tak jak zawsze, czekajcie na jakieś promki, bo te maskary w Rossmannie, stacjonarnie, w Hebe i tak dalej, one zazwyczaj są trochę droższe, a możecie kupić je spokojnie za dwadzieścia trzydzieści złotych, czasami online, czasami właśnie na tych promocjach, więc polecam czekać. Teraz coś, co mam dzisiaj na ustach, więc jak zastanawialiście się, co to tak błyszczy, to to jest ten olejek z Pierryne. Nigdy o nim nie słyszałam, a ostatnio wydaje mi się, że on powoli robi się takim małym wiralem na TikToku. To jest Pierryne Lip Oil i ten odcień zero dwa jest po prostu boski, jest naprawdę przepiękny. To jest taka formuła typowo olejkowa, ale nie taka tłusta i gęsta, tylko bardziej powiedziałabym, że jest na takiej troszeczkę lżejszej stronie. Przepięknie wygląda na ustach, bardzo ładnie je nawilża. Jeżeli chodzi o pigment, to on też nie jest jakiś bardzo mocny, natomiast jest taki wystarczający, że jednak jakiś tam kolor daje, natomiast dalej wygląda, powiedziałabym, że naturalnie, ładnie się też utrzymuje, oczywiście nie tak jak pomadki matowe, bo jak zjecie, to już tego nie będzie, ale moim zdaniem daje fajniejszy efekt niż takie standardowe błyszczyki, bo jednak mamy też ten efekt nawilżenia, ale i też takiego bardzo mocnego błysku, nie ma żadnych drobinek, więc jeżeli jeszcze go nie testowałyście, a szukacie jakiegoś fajnego olejku, to muszę powiedzieć, że to jest chyba jeden z moich ulubionych, jak nie w tym momencie top jeden. Bardzo lubię na przykład też te olejki z Golden Rose, ale jednak ten jest trochę lżejszy i jest trochę mniej klejący, więc dla mnie jest to plus. Jeżeli chodzi o usta, to tutaj muszę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz.
I to jest coś, co już nieraz pojawiało się w moich ulubieńcach, ale chodzi mi o kolor. I to jest y, oczywiście Maybelline Vinyl Ink. Cały film ze swatchami wszystkich kolorów i z testem, czyli jak ta pomadka wygląda po całym dniu, jest już u mnie na kanale. Nie jest to film sponsorowany, sama kupiłam te pomadki, bo tak <laughs> bardzo je kocham. Ale słuchajcie, im dłużej używam, tym bardziej lubię. I to jest odcień sto Charmed. Ja też nagrałam rolkę, jak byłam właśnie na wakacjach z tym kolorem w połączeniu z... Wydaje mi się, że tam chyba połączyłam z Dianą z Glam Shopu tą moją konturówką. No i to po prostu wygląda tak pięknie, tak lekko, świeżo i naturalnie. To jest jednak ciepły odcień, natomiast ym, ja uwielbiam właśnie te pomadki, dlatego że one y, utrzymują się prawie że cały dzień. Zależy jeszcze coś, co tam zjecie, ale jeżeli nie jest to coś super tłustego, to utrzymuje się cały dzień, nie wysusza ust, cały dzień delikatnie się klei, więc dla niektórych może być to minus, natomiast dla mnie, przez to, że właśnie się klei, to nie wysusza tak bardzo. No i nie jest to pomadka stricte matowa, ale jest turbo komfortowa oprócz tego klejenia. No ja uwielbiam, mam wszystkie kolory, które lubię, więc jeżeli się jeszcze nad nimi zastanawiacie, to polecam, ale już więcej mówić nie będę o tym, bo wiecie, że uwielbiam. Tylko chciałam po prostu Wam powiedzieć, że ten odcień sto Charmed jest naprawdę przepiękny. No dobra, i teraz tak, słuchajcie, dzisiaj mam troszeczkę narysowanych piegów, dlatego że po prostu chciałam Wam pokazać, jak to też wygląda na twarzy, chociaż już pokazywałam Wam to też w innym filmie, gdzie testowałam. Ale zabrałam sobie ten pisak na wakacje, to jest dokładniej pisak z Lovely Excitement, Excitement? Freckles in Pen. Nigdy nie miałam tego z Bell, więc tutaj się nie ustosunkuję, ale y, używałam go sobie na początku, kiedy jeszcze piegi mi nie wyszły i Alan na przykład nie był w stanie powiedzieć, czy ja mam ten pisak, czy ja go nie mam. I kiedy ja go miałam, on mówił, że go nie mam. Więc te piegi naprawdę wyglądają bardzo naturalnie. Wydaje mi się, że też bardzo ładnie wtopiły się już w moje, które się pojawiły bardziej po przebywaniu po prostu dłuższy czas na słońcu i ładnie się to utrzymuje i naprawdę wygląda to naturalnie, więc jeżeli szukacie takiego pisaka i nie możecie na przykład dorwać tego z Bell, to ten z Lovely też jest bardzo fajny i używam sobie go po prostu od czasu do czasu, bo to wygląda fajnie, bo to wygląda świeżo. Ale też mam Wam do pokazania dwa takie róże w kremie. Jeden typowy róż w kremie, bo jestem zakochana w tych różach z A A Wings of Colors. Najbardziej chyba jednak podoba mi się odcień Cool Pink. Jest jeszcze taki brzoskwiniowy i jest taki troszeczkę ciemniejszy, chłodniejszy odcień. Ten jest takim e, fajnym, żywym, lekko chłodnym różem, ale wygląda bardzo naturalnie na policzkach. I one mają taką fajną konsystencję, bo one są bardzo lekkie. Powiedziałam, że odrobinkę żelowe, przez to idealnie się z nimi pracuje. Nie są gęste, tylko właśnie tak fajnie można od razu je rozpracować na policzkach. Nie ściągają podkładu, ładnie się łączą z pozostałymi kosmetykami i wyglądają turbo naturalnie. Więc jeżeli szukacie właśnie jakiegoś takiego nowego różu, nie wiecie jaki wybrać, jesteście w Rossmannie, to ja chyba z Rossmanna najbardziej polecam ten. Bardzo też lubię te róże z Sensique albo o, na przykład ten w porównaniu do tego z Eveline, to te mają łatwiejszą do rozpracowania formułę, są trochę mniej napigmentowane i jednak częściej sięgałam po ten z A A niż po ten z Eveline. Natomiast no, ja myślę, że te róże drogeryjne, właśnie te trzy, to są takie najfajniejsze. I jeżeli nie chcecie kupować z jakiegoś tam powodu ten na przykład róż z Rare Beauty, który jest moim ulubieńcem wszechczasów, przede wszystkim jednak za to opakowanie, które jest na maksa wygodne. No to jest podobne, ale tutaj jednak troszeczkę dłużej muszę pracować, żeby rozetrzeć niż z tym Rare Beauty. To myślę, że tymi trzema się naprawdę warto zainteresować. No i te kolory też są naprawdę bardzo fajne, więc też widziałam, że po moim filmie sporo z Was je kupiło i jesteście zadowolone, więc to jest najważniejsze. Ale jeżeli z jakiegoś tam powodu nie do końca możecie przekonać się do róży takich typowo płynnych czy kremowych, to obczajcie sobie tą paletkę. To jest Natasha Denona Rose Cheek Duo. I to jest taka formuła pomiędzy. Możecie właśnie nałożyć te produkty już na puder, możecie też nałożyć te produkty pędzlem, ale one delikatnie wyglądają właśnie na skórze jak coś kremowego. I ja mam dzisiaj na sobie właśnie ten róż. To jest taki odcień bardzo naturalny, taki lekko zgaszony. Troszeczkę też wygląda tak, jakbym się opaliła, więc on nie jest takim turbo różowym albo takim koralowym odcieniem, tylko bardzo właśnie takim e, naturalnym, więc e, no, wygląda to świetnie na policzkach. Ten rozświetlacz mógłby być odrobinkę dla mnie jaśniejszy, natomiast jeżeli dobrze go nałożę, to też jest ok i on też właśnie ma taką formułę pomiędzy. Nawet jak nakładam sobie na palec, to czuję, że to nie jest taka stuprocentowo y, sucha konsystencja, tylko właśnie taka na pół. Y, I jeżeli chcecie wejść właśnie w takie kremowe róże, ale jednak boicie się takich typowo płynnych, albo jednak chcecie nakładać róż na puder i nie martwić się, że Wam się coś tutaj rozwali, no to zdecydowanie to jest paletka, którą warto się zainteresować. Żałuję, że jeszcze nie ma innych wersji kolorystycznych, bo jest genialna. Ostatnia rzecz z A A, ja w ogóle sporo tych kosmetyków z tej serii testowałam, dlatego że miałam z nimi współpracę, to nie jest już część, która jest objęta współpracą i wiele kosmetyków mi się spodobało i zaczęłam też używać tej kredki do brwi z tej serii i też jest genialna. Dzisiaj mam właśnie ją na brwiach, dlatego że po prostu z Golden Rose mi się skończyła i nie miałam jeszcze okazji kupić kolejnego opakowania. Ale ta baza, to jest, słuchajcie, wygładzająca baza serum z S P F pięćdziesiąt. Jaka tu jest rzeczywista ochrona? Nie mam pojęcia, natomiast nie używam tej bazy jako filtra. Po prostu wcześniej nakładam filtr, a to jest jako taki fajny dodatek. To jest baza taka, która będzie idealna moim zdaniem, zdaniem dla cer bardziej suchych albo normalnych, dlatego że ona ma konsystencję takiego jednak kremu, co możecie tutaj zobaczyć, ale Ona bardzo ładnie, po pierwsze nawilża, po drugie zostawia takie lekko klejące wykończenie, przez co podkład bardzo ładnie na niej siedzi i zobaczcie, jak przepięknie rozświetla. Tutaj wygląda, jakby trochę bieliła, ale jak ją rozsmarujecie po prostu na, rę-, na twarzy już, to ona nie daje tego efektu bielenia, ale po prostu skóra wygląda przepięknie. To jest tak, jakbyście nałożyli taki delikatny filtr na skórę, bo ona z jednej strony nie ma w ogóle koloru, ale jak nawet patrzycie, to ten koloryt skóry jest trochę bardziej ujednolicony, więc też myślę, że jest to produkt, który można nakładać solo, jeżeli chcecie po prostu do, uzyskać taki bardziej rozświetlony efekt, ale nie chcecie używać już żadnego podkładu. No i właśnie przez to, że ma takie te właściwości klejące, że ona trochę się faktycznie klei, no to podkład fajnie się do niej przyczepia i muszę powiedzieć, że jak zazwyczaj z tymi bazami drogeryjnymi, no to mam taki lekki problem, bo nie mam żadnej takiej typowo nawilżającej. Tak właśnie myślę, że ta zajęła to miejsce, więc to są teraz moje ulubione takie drogeryjne bazy, czyli taka, która stricte będzie po prostu przedłużać trwałość makijażu i taka, która będzie jeszcze dodatkowo nawilżać, rozświetlać. I to jest też baza, która mogłaby być takim połączeniem tych moich dwóch wcześniejszych ulubionych, czyli Kiko Hydra Glow Primer z um, Heimish Artless Glow Base. Jak połączyłam te dwie bazy, no to mniej więcej właśnie uzyskuję coś takiego, więc zdecydowanie jest to baza, którą warto się zainteresować i coś, o co zawsze się pytacie. Yy, I to są te, ten nowy cień iskry z Glam Shopu. Jak widzicie, troszeczkę mi się połamało w podróży, więc no nie jest to cień mocno sprasowany, one są bardzo delikatne, natomiast teraz nawet jak są połamane, to i tak to nic nie zmienia w użytkowaniu. Najpiękniejszy odcień to bestseller i to jest to, co mam dzisiaj na oczach, to są po prostu takie drobinki, takie właśnie iskierki, które nie mają żadnej bazy kolorystycznej, ale właśnie dają takie coś więcej do makijażu. Ja zazwyczaj ostatnio właśnie w taki sposób robię makijaż, czyli nakładam bronzer w załamaniu, te iskierki na powieki, coś świecącego w wewnętrznym kąciku na dolnej linii rzęs daję jeszcze właśnie ten bronzer i to jest koniec. I ja w takim makijażu czuję się naprawdę bardzo dobrze. Uważam też, że wygląda fajnie i mm, tak świeżo, szczególnie właśnie teraz na ten okres letni, więc jeżeli szukacie takiego jednego cienia, który naprawdę robi robotę, czy on jest jak ten z Bobbi Brown Moonstone? Nie wiem, wydaje mi się, że ten Moonstone jednak ma troszeczkę więcej pigmentu, albo po prostu mocniej jest, że jak na palc, na palc nabiorę, to wydaje mi się, że ten Moonstone będzie miał więcej tych drobinek niż ten. On jest taki rzadki, ale oczywiście można nałożyć tego więcej. Czy się osypuje? Trochę tak, ale nie zauważyłam, żeby osypywał się w ciągu dnia. Czyli jak nakładam, to się trochę osypie, a potem już moim zdaniem nic się nie osypuje. No uwielbiam. Na pewno jak będę go kończyć, to będę kupowała kolejne i kolejne opakowania, bo wygląda przepięknie. Trochę było tych kosmetyków z kolorówki, więc teraz sobie przejdźmy do pielęgnacji, ale zanim to jeszcze jakiś zapach. Ja ogólnie z zapachami Jakoś mocno nie szaleję. To jest mój ulubiony zapach, którego używam cały czas i jakoś mam tak, że często w ogóle nie używam, dlatego że mam tendencję do migren i jeżeli nałożę coś, co za mocno pachnie, to później jednak boli mnie głowa. Ale chciałam Wam pokazać mój hit na właśnie takie wyjazdy na lato, czyli coś, co pachnie po prostu wakacjami. I moim zdaniem to jest ten um, Sol de Janeiro Brazilian Crush. I po prostu jak ja to wącham, to ja od razu automatycznie czuję wakacje. Tutaj to pachnie trochę kokosem, powiedziałam, że też trochę czymś czekoladowym. Nie wiem dokładnie, co tutaj jest, ale oczywiście jak zawsze do wszystkiego zostawiam Wam linki. Ja też nie jestem dobra w perfumach, ja nie ogarniam, ja tylko mogę Wam powiedzieć, czy coś pachnie różami, czy nie, bo róże to są moje ulubione. I ostatnio właśnie mojej mamie na Dzień Matki w Dubaju na lotnisku kupiłam ten zapach, tutaj Wam gdzieś dam. To tak pięknie pachnie i też z jednej strony dlaczego on mi się tak bardzo podobał, to dlatego, że on ma tam w swoich nutach róże, ale naprawdę obczajcie sobie ten zapach. Jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego świeżego, ale niezbyt słodkiego, niezbyt takiego intensywnego, to to jest coś, czym warto się zainteresować. Mojej mamie też on się bardzo podobał. Ja tak zawsze mam problem z tymi perfumami, bo wcześniej mamie po prostu kupowałam J'adore z Diora. I on jest piękny i to jest mojej mamy już taki, powiedzmy, że kultowy zapach, ale właśnie chciałam kupić coś innego, coś nowego, więc tak wąchałam te wszystkie po kolei zapachy i właśnie później już miałam potem migrenę, ale spróbowałam tego, psiknęłam sobie na rękę, nie zmienił zapachu i pomyślałam, dobra, to jest to, więc on jest naprawdę piękny. Jeżeli szukacie czegoś nowego, to może to jest coś, co Was zainteresuje, ale jeżeli chcecie coś tańszego i nie um, perfumy tylko, bo to jest po prostu taka mgiełka i na pewno jak to zużyję, kupię sobie dużo opakowanie, chociaż no nie ukrywam, że to jest fajniejsze na wyjazdy, bo jest po prostu dużo mniejsze, mniejsze, ale w sumie mogę sobie, uuu, będę sobie przelewać, dobra, jest git, ale oni mają też inne. I kurczę, bardzo żałuję, że nie można ich powąchać, tylko musiałam od razu zamówić. A co jeżeli mi się ten zapach nie spodoba? Więc jeżeli macie tą wersję różową, to dajcie znać, co podoba Wam się bardziej i czym ten różowy bardziej pachnie, bo ja po tych opisach nie wiem. Więc możecie mi powiedzieć, czy, czy to jest bardziej taki słodki zapach, czy bardziej właśnie też pachnie tak wakacjami, czy może coś z różą jest, więc dajcie mi znać. Ale ten zdecydowanie Wam polecam. No to jest taki typowo wakacyjny, trochę pachnie jak taki, może nie, że filtr przeciwsłoneczny, ale coś takiego, jakbyście nakładali, co chcecie, żeby Wam przyspieszyło opalanie. No przepięknie pachnie. Ale jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to mam tutaj jedną nowość, którą chciałabym Wam pokazać i to jest produkt z Sensumare z tej serii Algo Pro. W końcu się za nią zabrałam i na pierwszy rzut poszedł właśnie ten produkt, czyli jest to serum. Aktywnie działające, rozjaśniające serum antyoksydacyjne z witaminą C dziesięć procent. Oni mają jeszcze krem, który ma trzy procent, Ale jako że ja zawsze używam witaminy C, to od razu poszłam do tego większego stężenia i powiem Wam, że jest bardzo przyjemny w użytku, bo to jest taka, powiedziałabym, że zobaczcie, emulsyjna ym, konsystencja, to nie jest tłuste serum, to jest właśnie taka emulsyjna, bardzo lekka formuła, więc pięknie się wchłania, nie jest tłusta, nie klei się w momencie, kiedy już się wchłonie, bo od razu po, no to delikatnie tak, natomiast jak już dacie się jej wchłonąć, to nie jest ciężka, nie jest tłusta, nie zostawia żadnego filmu, tylko tak delikatnie, właśnie ładnie zostawia skórę taką lekko nawilżoną. No i jeżeli chodzi o działanie, to też w żadnym momencie mnie nie podrażniła, od razu zaczęłam używać codziennie. To już jest kwestia indywidualna. Jeżeli macie tendencję do tego, że witamina C Was podrażnia, no to tutaj zdecydowanie zaczęłabym ostrożnie. U mnie też było kilka takich produktów serum z witaminą C, które mnie podrażniały, albo jak zaczynałam dopiero z witaminą C, to też musiałam powoli włączać właśnie ten składnik. Natomiast teraz mogę już od razu i po większości ser nic się u mnie nie dzieje. No i to jest właśnie serum, które będzie działało tak antyoksydacyjnie, rozjaśniająco i też jeżeli używacie właśnie codziennie filtrów przeciwsłonecznych, to witamina C, przez to, że właśnie działa antyoksydacyjnie, to tak też delikatnie można by powiedzieć, że podbija działanie witamin S P F-ów, więc fajnie na szczególnie ten okres taki, gdzie mocniej to się słońce świeci, połączyć te dwa produkty. Oczywiście fajnie też używać witaminy C cały rok, no bo jednak jest to też coś, co działa długofalowo, tak antyoksydacyjnie, przeciwstarzeniowo, przez to, że walczy z przebarwieniami, które ewentualnie mogłyby powstać. Więc też co to oznacza, to to, że jak mam piegi, to zaraz już ich nie będę miała, bo witamina C właśnie działa tak, że piegi jak się pojawią, to też bardzo szybko ym, później znikają, ale to też oznacza, że właśnie ta witamina C działa, więc to jest kolejny produkt, który mogłabym Wam polecić, jeżeli szukacie właśnie jakiejś nowej witaminy C. Dwa ostatnie produkty do włosów. Najpierw mamy szampon. Ten bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. To jest też mój pierwszy produkt z marki Yumi. Kupiłam na promce w Hebe, widzieliście w Shop With Me tam kilka tygodni temu. I to jest malinowe nawilżenie, szampon do włosów suchych. Z tym, że do jakichś tam włosów to jakoś bardzo na to nie zwracam uwagi, dlatego że no jednak stosujemy szampon przede wszystkim na skórę głowy, ale dlaczego tak bardzo go polubiłam? Jest yy, przezroczysty, bardzo ładnie się pieni. Wiecie, kiedyś jeszcze było tak, że takie bardziej naturalne szampony, one średnio się pieniły i one nie oczyszczały tak fajnie skóry. Teraz nie ma już takiego problemu, większość jednak szamponów takich bardziej naturalnych fajnie sobie radzi z myciem skóry głowy. No i właśnie on radzi sobie genialnie. Po pierwsze, pięknie pachnie. Po drugie, właśnie fajnie się pieni. Po trzecie, kiedy zmywacie już ten szampon, to zostawia Wam takie skrzyczące uczucie na głowie, co oznacza, że skóra głowy jest bardzo dobrze umyta i używając regularnie zauważyłam, że faktycznie te włosy troszeczkę mniej się przetłuszczały i nie mam jakichś większych problemów ze skórą głowy, więc zdecydowanie jest to szampon, który fajnie mi się sprawdził i mam ochotę przetestować jeszcze inne kosmetyki z tej marki.
I na koniec <laughs> zostawiłam największy hit, bo szukałam już długi czas maski, której nie muszę trzymać długo, a uzyskam fajne efekty. I pytałam się Was, no i to jest właśnie maska, którą mi poleciliście i to jest chyba najlepsza maska, jaką kiedykolwiek używałam, dlatego, że dawno już nie miałam maski, która zostawiłaby mi taki fajny efekt na włosach. I mowa jest tutaj o tej masce z Only Bio do laminacji włosów. Od razu powiem, że te produkty z Only Bio zazwyczaj średnio na mnie działały. Te inne takie typowo humektantowe, emolientowe i tak dalej odżywki, okej, ale to, to naprawdę działa. Dzisiaj też właśnie jej używałam, ale to jest też tak, że jak używam jej częściej, to nie mam aż takich fajnych efektów, więc czasami wolę trochę odczekać i dopiero wtedy jej użyć. Ale te włosy są po prostu, zobaczcie, sypkie, one są takie ładnie błyszczące, nie są super lejące, ale właśnie super lejące są w momencie, kiedy dam troszeczkę odpocząć włosom od tej maski i dopiero wtedy jej użyję. Ale ostatnio po tym, jak wróciłam z wakacji, no to jednak chciałam trochę bardziej o nie zadbać, więc używałam tej maski za każdym razem. No i dzisiaj też nie mogłam się powstrzymać i też jej użyłam. Ale jak właśnie poczekacie chwilę, tak oddacie ze dwa tygodnie, może tydzień i użyjecie jej, to faktycznie włosy są super lejące, super miękkie, pięknie błyszczące, więc też jak szukacie takiej maski, która da Wam efekt wow, czyli takiej maski, który, której ja szukałam i Wy mi ją poleciliście, więc teraz ja przekazuję to polecenie dalej i Wam ją również polecam. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o moich ulubieńców ostatnich tygodni. Dajcie znać, czy coś tutaj ciekawego znaleźliście, a może Wy coś w ostatnim czasie fajnego odkryliście i chcielibyście się ze mną i z moimi widzami podzielić, to zostawcie tą informację w komentarzach, a ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pa!